Dziś rozpoczął się Wielki Odpust w Sanktuarium Matki Bożej w Zawadzie. Wierni zgromadzili się na wspólnej modlitwie podczas dróżek różańcowych. Dziękowano Maryi za opiekę i świętowano jej urodziny. W nabożeństwie uczestniczył również biskup pomocniczy diecezji sandomierskiej Edward Frankowski.
Szczęśliwe, jesteśmy grzeszni, abyśmy...
Czyż mogą być piękniejsze urodziny niż urodziny Matki Najświętszej? Aż trudno sobie wyobrazić, jak świat wyglądałby dzisiaj, gdyby nie te urodziny.
Piękna przyroda. Matka Najświętsza sobie to miejsce upatrzyła i wybrała na wszystkie pokolenia, na wszystkie wieki. Za to jesteśmy jej bardzo wdzięczni, że czyni nadal wielkie rzeczy.
To spotkanie u Matki Bożej.
Podczas uroczystości obecny był również ojciec Tadeusz Rydzyk. Duchowny znany jest na całą Polskę jako założyciel Radia Maryja, Telewizji Trwam oraz rektor Akademii Kultury Społecznej i Medialnej w Toruniu. Wygłosił kazanie i poprowadził dróżki.
Chciałoby się powiedzieć, że szatan jakby urwał się z łańcucha w naszych czasach, że żyjemy już chyba w czasach, o których Pan Jezus mówił, iż przed Jego przyjściem będzie rządził Antychryst. To będzie człowiek zatracenia, bardzo nowoczesny. Żyjemy w czasach, w których odstępstwo od wiary jest wielkie. Pan Jezus zapytał nawet, czy zastanę wiarę, gdy powtórnie przyjdę?
W sanktuarium przez cały tydzień odprawiane będą msze święte w różnych intencjach. Odpust zakończy się uroczystym nabożeństwem w niedzielę 11 września. Modlitwa za rolników i ludzi pracy zainauguruje dożynki gminy Dębica.
Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Amen. Maryjo, Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Jezus.